Зелена сосна горіла, під нею дівонька сиділа, молодці воду носили, зелену сосну гасили. Зелена сосна, яловець, ліпший кавалер, як вдовець, бо вдовець буде повідав, же ліпшу жінку першу ма.
Nazywam się Joanna Zając. Witam Państwa serdecznie w Centrum Promocji Produktu Turystycznego i Kulturowego Beskidu Gorlickiego, które znajduje się w Wysowej Zdroju. To jest jedno z najmniejszych polskich uzdrowisk, zlokalizowane w zachodniej części Beskidu Niskiego. Uzdrowisko z długą tradycją, które w zasadzie od XIV wieku już działało jako uzdrowisko, rozwinęło się to bardziej w XVIII-XIX wieku. Natomiast miejsce, w którym jesteśmy, jest to wyremontowana i oddana rok temu do użytku stara remiza w Wysowej Zdroju, która obecnie jest centrum promocji turystyki całego regionu ziemi gorlickiej oraz miejscem informacji turystycznej gminy Uście Gorlickie. I oprócz takiej działalności bieżącej, polegającej na informowaniu o atrakcjach turystycznych, na sprzedaży pamiątek, folderów, map, prowadzimy tutaj również działalność kulturalną. Odbywają się tutaj kameralne koncerty, spotkania, prelekcje oraz wystawy. W tej chwili jest to czasowa wystawa bardzo młodego, zdolnego malarza pochodzącego z naszych okolic, związanego z Uściem Gorlickim, ale też podróżnika, którego te podróże inspirują i dzięki temu mamy tutaj obrazy z Europy, inspirowane podróżami po Europie, po świecie oraz naszym najbliższym rejonem. Nasze centrum zlokalizowane jest w tej części Wysowej, która jest taka najbardziej urokliwa z uwagi na lokalizację monastyru, starej zabytkowej cerkwi prawosławnej. Również mieści się tutaj piękny budynek parafii grekokatolickiej.
Także zbór zielonoświątkowców. Jest to taka lokalizacja już na końcu zabudowy Wysowej Strony, ostatniej wsi polskiej, która się nazywa Blechnarka. Dalej już granica słowacka. Więc jest to takie specyficzne miejsce charakteryzujące też kulturowość naszego regionu, która jest zbudowana na wielu religiach, które kształtowały tutaj życie społeczne, życie religijne, charakter tego miejsca. Bardzo bym powiedziała, tolerancyjny i otwarty. Centrum czynne jest w tej chwili w sezonie zimowym, oprócz poniedziałków, czynne jest od godziny 10 do 17 we wtorki, piątki i soboty. W środy i czwartki czynne jest od 10 do 15. W sezonie letnim myślę, że od maja będą te godziny znacznie wydłużone. Także zapraszamy serdecznie na te wystawy, które, no, będą się zmieniały co około miesiąc, półtorej miesiąca. Chcemy, żeby co chwilę można było tutaj coś nowego zobaczyć.
Zaświt, мила свічку, найперей до річку.
Засвіт, мила свічку, найперей до річку, до дівчины в темну нічку. Засвіт, мила свічку, найперей до річку, до дівчины в темну нічку. Прийшов я до хаты, сіли вечеряти, а моя миленька голубка сизенька до вечері не сідає. А моя миленька голубка сизенька до вечері не сідає, до вечері не сідає. Дрібный листок она пише, дрібный листок пише, дітину колише, з буйным вітром розмавляє. Дрібный листок пише, дітину колише, з буйным вітром розмавляє. Ой, вітре, вітроньку, скажеш мі правдоньку, чи мій милый верне, милый чорнобривый із чужины додомоньку? Чи мій милый верне, милый Чорнобривый із чужины до домоньку. Ой, верне він, верне, але застараный. Ой, верне він, верне, але застараный, бо до войска зрукованый. Ой, верне він, верне, але застараный, бо до войска зрукованый.
Там на горі сніг біленький, десь поїхав мій миленький. Десь поїхав, я не знаю, серця жалю умліваю. Десь поїхав,